No, teraz mam drugiego pieska. Drugiego pieska, który musi być wyganiany. 16:32 już się ciemnawo robi. Środa, 5 listopada 2025 rok. No, musi się wyganiać, tak po 20 minut ganianiny. Good girl. I rzucanie takim. Ręka już mnie boli dzisiaj, tylko z nim dwa razy byłam już od rzucania. O, nie może znaleźć piłki. Nie może, szuka piłki, no. O, znalazłaś piłeczkę? Good girl, good girl, good girl, a happy girl, happy girl. Happy girl, happy, happy girl. No, jeszcze raz, happy girl, happy girl. Dobra, ona się kręci. No. Troszkę wcześniej też trawy jadła. A nie chciało mi się wcześniej kamery. No, happy girl? Happy girl? <laughs> Ona mi przynosi. O, jak się kręci, jak happy girl. Śmieszna jest. O, no, muszę ją dużo tak wyganiać i takiej ganianiny to jest 20 minut, a spacerku około pół godziny. No i jeszcze po schodach, no to jak wchodzi <laughs> happy girl. No, nauczona. Drugiej córy piesek. Afro jest młodszej córy, a Fibi jest starszej córy piesek. Takie wnuczki mam. To jest wnuczka, a tamten wnuczek. O, happy girl. No, gdzie? No. Taka zabawa. No, po schodach jak szybko, bo z Afro to nie mogę po schodach. Afro to ja biorę po ten, na ręce. A ta to ileś razy się ten... No, ja wchodzę powoli, a ona myk, myk w górę i w dół do mnie. No, jeszcze nawet na 11. piętro weszła. Także... O, no, także coś tam się nagrywa. Ciemno już jest. Znalazła piłeczkę, ale biedulka ostatnio raz nie mogła znaleźć, to musiałam pójść, znaczy nie, kilka, dwa razy chyba nie mogła znaleźć. <laughs> Tak się kręci, happy girl. <laughs> Dzisiaj tak dużo. O, poleciała piłeczka. No, ten piesek musi się wyganiać. Także, no, fajne te zabawki. No, happy girl? No tak, no, happy girl, happy, no, happy girl.
O, znajdzie piłkę, bo ja nie wiem, tak, znalazła. No. Znalazła piłeczkę. Happy girl? No, no dawaj, no dawaj, no. Happy. <laughs> Happy girl. O. Czasami też w locie złapuję, łapię piłeczkę. Jak tam się ileś razy odbija, to i w locie potrafi złapać. No. Happy girl. Dobrze, chyba dłużej nie będziemy nagrywać, co? Ile tutaj jest już minutek? 13 minut? Ja już jestem ślepa? Czy 3 minuty? <laughs> Ślepa jestem. Nie widzę. No. O, a mieliśmy nagrać, jak odpoczywamy. Jak odpoczywamy jeszcze miałam nagrać. Miałam nagrać, jak odpoczywamy. Bo jak się zmęczy, to jeszcze trochę mówię, że jak już będzie, jak już dycha, no to odpoczywamy. Odpoczywamy. Line. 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 Odpoczywamy, bo już dychasz. O, good girl, odpoczywamy. Nie gryź piłeczki. Fibi, nie gryź, odpoczywamy ładnie. Nie odpoczywamy. Leżeć. <laughs> Nie, on nie zna po polsku, po angielsku tylko, ale troszeczkę. No, a jak ja kucam, no to ona też. Znaczy ona wstaje, no. Odpoczywamy, tak, z afro też tak robiłam, odpoczywamy. O, no <laughs> i się przysuwa. Odpoczywamy. Musisz, nie gryź piłeczki. Nie gryź piłeczki. Odpoczywamy. No happy, no happy. Ale już jesteś zmęczona trochę. Jesteś zmęczona? Jeszcze język nie... O, już trochę język wylatuje, no. Wyłazi. Niestrudzona, no. Się pytałam córy, tam pisałam jej, czy mogę tak ją wymęczyć, a ona mówi, że ona cały dzień by tak ganiała. Że nawet jeśli jest zmęczona, to ona i tak by ganiała. No i mi przysuwa tu, no. Happy, no happy, no happy. <laughs> Happy. No, także trzeci raz. No teraz później jak będzie ciemno, to już nie ten, bo to... A tak na siusiu z nią będę przychodziła tylko. No uszko się, dziewczynce uszko się tutaj, no o. No i <laughs> ja się odsuwam, bo ona mi pod nogi. No gdzie tu? No tak happy, no tyle energii. <clears throat> Znalazła piłeczkę? Znalazła. Bo ja bym nie <laughs> znalazła, byśmy szukały piłeczki. No. No i znowu się ucho zawinęło. No, ucho się zawinęło. No, no ucho się o, już się <laughs> poprawiło ucho. Odpoczywamy? No, pod nogi mi przy ten. Nie gryź piłeczki. Odpoczywamy ładnie. A nie afro, Fibi. Fibi, odpoczywamy. Line, line. Good girl, good girl. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. <laughs> O, chyba teraz złapała prosto, no, jak się tam odbiła piłeczka. Niestety. No, good girl. No jejku, no tyle energii. No, ciemno. Już się robi ciemno. Ale jeszcze trzeba wyganiać. Oj, tak się rzucasz. No. Dobra, nie będę za długiego nagrania robiła. Tutaj jest taki fajny plac. Można... O, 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 o. No i pod nogi mi przynosi. Tutaj taki fajny plac, właśnie tutaj Wesołe Miasteczko ten niedawno było. Też na 5 of November pierwszego chyba, czy 31, w sobotę chyba zrobili też fajerwerki na tym placu, bo zawsze na 5 of November, no. Tutaj.